Dobra.
Wiesz jak?
Poczekaj.
Idzie.
Już?
Tak?
To jest telefon, kurwa.
No telefon składamy, tak.
Nagrywasz? Młody.
Widzimy telefon. Tu mamy telefon, tu mamy klapkę, mamy klawiaturka.
Tak. Jest cały telefonik w komplecie, żeby nie było.
Jest cały telefon. I telefon kładziemy tu.
Kładziemy na blacie kuchennym.
Tu jest wyświetlacz.
Tak zwanym blacie kuchennym.
To jest tylko deska.
To jest tylko deska do krojenia. Tak więc nic złego się nie powinno stać z tym telefonem.
Niepotrzebny nam, kurwa, ten ręcznik. W żadnym wypadku. Tu mamy klawisz numer jeden, kurwa.
W żadnym wypadku. Tak jest.
Tu mamy klawisz numer jeden.
Mam obawy pewne, że telefon zostanie porąbany siekierą.
Będzie, nie, będzie, nie mamy siekiery.
Drodzy Państwo, nie wiem, czy to prawda.
To jest zaganiacz.
Ojej, zaganiacz się nie mieści w ekranie, ale to przepraszam.
To jest zaganiacz. To jest zaganiacz. Takim zaganiaczem naprawiamy telefon.
Dobrze. I teraz patrzymy na co się dzieje. Zdejmujemy simlocka, tak zwane.
O! Dobrze ujęte, dobrze powiedziane.
trzydzieści sekund zdejmujemy simlocka.
I teraz, mimo to, że nie ma tych klawiszy, a jest ten zaganiacz, robimy kurwa.
O! Widzi pani? Simlock nie zdjęty, a sosna pękła.
Kurwa pękła.
<laughs>
Gdzie jest telefon?
Ty.
Poczekaj.